Dynia w cieście to chyba kiepski pomysł. Tak może pomyślisz, jeżeli nigdy go nie próbowałeś. Dynia, by nadawała się do ciasta, musi swoje przecierpieć w wysokiej temperaturze. Co ważne dla wszystkich dbających o linię, dynia ma bardzo niską kaloryczność. Do misy wsypujemy mąkę i dodajemy sto pięćdziesiąt gramów cukru. W makutrze lub, lub młynku utrzyj łyżeczkę goździków i dwie łyżeczki laski cynamonu. Już pięknie pachnie, ale dodamy jeszcze nieco aromatu i energii. Nie musimy stosować żadnych elektrycznych mieszadeł, bo ciasto doskonale miesza się łyżką. Pamiętaj, żeby nie mieszać zbyt długo, bo ciasto może wyjść twarde. Zanim wyjmiesz ciasto, koniecznie sprawdź patykiem. Jeżeli na patyku nie ma nic klejącego, ciasto jest ok. Teraz spokojnie możesz przygotować lukier. Po wyjęciu ciasta z piekarnika i jego ostudzeniu rozprowadzamy przygotowaną masę orzechową na wierzchu. Niestety nie wystarczy na długo, bo kusi niemiłosiernie, bo różne pyszności jeszcze przed nami. Do zobaczenia za chwilę w zielarskiej kuchni.